Går det ikke?
Teraz wracamy w drugą stronę.
Proszę. Dziecku kupiłam hulajnogę.
Tata, patrz, ucz się. Xavier, patrz do przodu, tutaj. Bibi.
No jedziemy. No super. No skręcaj, mały.
Skal jeg løpe på
Będę miał fajny filmik, jak dziecko uczy mamę jeździć na hulajnodze i odwrotnie. No jedziemy, synuś, no. Dawaj.
Wow.
Pomalutku, pomalutku. Pomału, pomału.
Wracamy, Xavier.
No wracamy.
Stop, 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 Xavier, wracamy.
No obracaj się.
Xavier.
Løp om kapp. Skal vi ha løpe om kapp uten sko? Skal vi det?
Hello.
Klar, ferdig, gå. Nei.
No jedziemy sobie, no.
Så under. Ja, politiet tar politetav. Jeg
Super. Super, synuś.
Tilbake.
Determine.
Nei, det er meg.
Determine.
Zobaczymy tutaj, co mama robi.
Det er min!
Co to za kłótnia?
Determine.
Det er min!
Determine Star Wars. Ah, Sly Star Wars, Sly.
Igor, cicho, bo będziesz płakał zaraz znowu.
Ja. Ja.
I zawodnik tutaj ładnie idzie. Jak burza, synuś.
Ennå ikke. Ah.